Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
11 listopada. Wydarzenia sprzed 91 lat, które dały Polsce niepodległość, przywykliśmy czcić w sposób tradycyjnie uroczysty. Okazuje się jednak, że jest to data sprzyjająca bardzo współczesnym refleksjom i cały czas inspirująca.
Czy to się da zrobić na jazzowo, a może koncert, a może koncert Niepodległości, a może koncert Niepodległości w Muzeum Powstania.
Rozpoczynamy koncert z okazji 91. rocznicy odzyskania niepodległości. Witam Państwa serdecznie i zapraszam.
Tak narodził się pomysł, by uciec poza konwencję uroczystości państwowej. Idea koncertu to połączenie otwartości na niebanalne pomysły szefa Stowarzyszenia Federacji Młodzieży Walczącej Jacka Górskiego ze świeżym spojrzeniem na pieśni patriotyczne powracającej z kanadyjskiej emigracji wokalistki jazzowej Oli Turkiewicz.
Nie zostały nam pozostawione żadne wskazówki, nie ma aranżacji tych pieśni określonych, że mają być tak, a nie inaczej wykonane, przedstawione. Została linia melodyczna, która w jakiś sposób dyktuje już harmonię, ale nie ogranicza jej.
Jak zawsze o wolność się bić. Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew.
Dziewica Bogiem sławiena
I to jest to, co łączy tradycję można powiedzieć, z inną tradycją, z tradycją otwartości na świat. Muzyka jazzowa dała szansę muzykom, którzy mogą grać to, co nie jest zapisane w nutach.
Tak polska niepodległość i wolność splotła się z wolnością twórczej wypowiedzi jazzmenów Marka Bałaty, Oli Turkiewicz, Grzecha Piotrowskiego i jego Alchemik Orchestry, ale również zespołu trzeciej artystycznej drużyny harcerskiej Szachraj. Połączenie naprawdę piorunujące. Dzięki wielu sponsorom, w tym również wsparciu SKOK Stefczyka, tłumnie przybyła do Muzeum Powstania Warszawskiego publiczność znów mogła się przekonać, że w tym miejscu o tradycji mówi się ciekawie i niekonwencjonalnie.
Tu jest miejsce zarówno na Akademię Wojskową i na spotkanie kombatantów, jak i na gest i imprezę muzyczną, spektakl skierowany dla ludzi młodych.
Płacz nad swym synem, że za ojczyznę padł. Z krwawą na piersi plamą odchodzę dumnie w dal. Tylko mi siebie, mamo, tylko mi.